Witam Was serdecznie w pierwszym filmie Szalonych Urbexiarzy. Dzisiaj zobaczymy kino z całkiem ciekawą historią. W budynku tym przed wojną mieściła się restauracja. Jednak od lat 50. zaczęło funkcjonować tu kino. Później nastąpiła gruntowna przebudowa, a kino rozebrano aż do samych fundamentów. I od 1970 roku przez następne ponad 20 lat funkcjonowało tu kino. Niestety, po śmierci małżeństwa, które przez wiele lat zarządzali funkcjonowaniem kina, zostało ono opuszczone. I tak pozostaje do dziś. Zapraszam Was do dzisiejszej eksploracji.
Kasa biletowa. Zamknięta. Dzieci
To jest ten korytarz.
Tak. Tutaj salę kinową zostawili przebrane, nie? Nie ma co tego spoilerować. O, toaleta z zawartością.
Klasycznie.
Standard.
Dobra, jeden kibel się zachował. Miejsce jest zaraz przy drodze, w sumie to w nocy mógł być przypał.
Tak.
A tam?
I to kolejne. Umywalka sama. Kino tutaj. Toaletka.
A w sumie.
To na dół idziemy?
Patrz.
Zaczniemy dół, potem górę i...
Patrz, jak drzwi ktoś ten wywalił. Z zawiasami wykopany.
O, nawet kotłownia się zachodziła. Znaczy kotłownia.
Ile śmieci. Jest godło, zobacz.
No, jest to.
Wojak. Klawiatura, zobacz, stara klawiatura. Ameryka jest obok nas.
99.
Kurier Szczeciński. Wojak do listopada, więc to było w sumie niedawno. Pite.
Działa prąd?
Wody. Żywiec. 2007 rok, myślę. Dalsza część piwnic, kotłowni.
Śmieciarnia.
Ej, duże to jest.
No. Oj. Tutaj jeszcze się krzesła zachowały.
O.
Tablet. Biblioteki.
Jakieś do biblioteki. Co tam jest napisane? Gminnego ośrodka.
Pierwszego miejsko-gminnego ośrodka kultury.
To trochę jak w bunkrze klimat.
O, boiler.
Mhm, boiler, dokładnie.
No.
Tu grzejnik pewnie był zamontowany.
A możliwe. A jeszcze tego nie zabrałem.
WZK Koszalin. Dobra, lecimy dalej.
O, a tam mamy wyjście.
A, ty no. Wyjście awaryjne. Od tej strony.
To w sumie pusto.
Dobra, idziemy tam.
Trzeba drzwi metalowe jeszcze.
No. Jakieś papiery. 93. Karo. Karo to papierosy były chyba.
A, to kotłownia to była tutaj.
A, tu jest piec.
Piec żeliwny.
Piec główny. Ty, tu ile jest przestrzeni, zobacz.
No.
I tu.
Ciekawe, co tam było.
Słuchaj, to może jakiś magazyn na węgiel, coś, nie wiem.
Też może. Zależy, czym jeszcze palili.
Patrz, to wygląda jak pozostałość po tych fotelach, ale to jest coś innego. Widzisz, jakieś taka, nie wiem co to. To jakiś ten? <clears throat> Ja myślę, że tu jest sala kinowa.
No chyba nad nami to są takie te, nie? Takie wyżłobienia.
Tu takie wióry. Zabytkowe śmieci. Tam jeszcze jest coś.
A to co to?
To już coś było wycięte. Ale nie wiem na co.
Rurek. Więcej rur.
To taka wajcha. <clears throat> Kręcisz?
Koparka tutaj.
O, odcięte.
Nie wiem, tu. Woda, nie wiem, może kolejna.
Brok. To co, może ten. Teraz na salę, a później zdjęcia.
Nie, na samą górę jeszcze, bo tam jeszcze schody do góry były.
Ty masz rację, no. Zapomniałem.
A jak będzie góra, to może się jeszcze jakieś projektory zachowały.
Nie. Ty, my tu byliśmy, czekaj. To w tamtą stronę.
Czekaj. To jest taki labirynt.
<laughs> Tutaj, tutaj. A jak wysoki jest sufit. Pewnie na górze jest jakieś pomieszczenie do odtwarzania filmów z projektorem. O, to jakiś śmietnik.
A
A tutaj coś było?
nie, czekaj. Też pewnie pusto.
Czekaj. Że jakiś magazyn. Stara klawiatura. A tu coś jeszcze jest, co?
Też magazyn jakiś. Tu jeszcze stara półka stoi, tu kolejna przewrócona.
A tutaj... O, aniołek. Pa, jeszcze z włosami.
No. A dobra, nie wiem. Jakieś dekoracja może tu była?
O, ktoś przyszedł i ten. A tam są drzwi. Czekaj.
Zabite. Nie wiem, nie da się otworzyć, on jest jakby zabite. Ktoś się zamknął od środka. Tu pozostałości. Po trollach. Dobra, wiem co to za drzwi. To tutaj pewnie było wyjście. Dobra, już rozkminione. Ale idziemy dalej.
A to do góry.
Do góry, do góry.
Że to jest przy takiej drodze, nie?
No.
No to jeszcze tak nie było wyniszczone bardzo.
To był grzejnik pewnie. No czuć tutaj zapach trolla, ewidentnie. Jakiś piesek szczeka. Lastryko znowu na podłodze. Kurde, może tutaj. Ty, tu nic nie ma. Jest wojak.
No ale w projektorach ani śladu.
A, to była pewnie pomieszczenie, z którego odtwarzano filmy.
O, i widzisz to jeszcze.
I jeszcze też jest skrzynka.
Zamknięte tutaj.
Są jakieś pozostałości po tego typu lampkach. Tu powycinane wszystko. A tam sala kinowa.
Mhm. Czyli w sumie nasze ostatnie miejsce. Tak?
I takiego koloru były ściany. Kiedy?
Jest jakaś skrzynka od tych, od projektorów.
Patrz, jak powycinane. Czyli to było na zielono pomalowane wcześniej. Ale tutaj widzę, pada deszcz na dach i są zacieki. Patrz, tam było jeszcze jakieś przejście.
Mhm. Ale zamurowane.
Wiesz co, to może być na dach. A tutaj jest jakaś płyta. Ktoś chyba z buta to ten kopał, co? Tak mi się wydaje. Dobra. No to główny smaczek chyba teraz. Sala kinowa.
No. Szkoda, że scena.
Sala kinowa. Ciekawe, czy wygodne.
Ty, nawet wygodne. Ty, takie mięciutkie.
Myślę, że nie jeden melanż tu się odbył już. Dobra. Git.
To tam weszło tu.
Latara ci świeci, to i tak nie widzisz za bardzo.
No, gitara.
Dobra, idziemy.
Wiesz, może jakieś zdjęcie mi się tu
Tam coś jest jeszcze. Ja myślę, że tam może być jakieś wyjście. O, jakieś stoliki, ten. A, wiem, co to jest.
Co tam jest?
Na zdjęciu widziałem. Buda chyba dla psa.
Tam jakieś przejście dalej.
A jakie echo tu się niesie. Ty, to jest wyjście, no. Zobacz.
Dokładnie tego tam. Jezu, cię też tam zrobiłem.
<laughs> Dobra, nic tam nie ma. Idziemy na scenę. Będziemy występować. A one mają numerki. Tu zobacz, 11, 12. Przejdę tutaj. To jest jakaś ściana, to nie wiem co to.
To fajne wygłuszenie, nie? Takie drewniane ściany.
To? No. Wygłuszenie sali kinowej.
Zachowało
Tutaj drzwi potraktowane. Dobra, wchodzimy tu. Myślę, że w tym miejscu mógł występować nie jeden amator trunków alkoholowych. Tutaj możemy zobaczyć jakieś kanapy, szafy.
Mapa. Ciekawe, skąd ta mapa tu się wzięła. I to by było na tyle w sumie. Tu lampy. To co, zdjęcia porobimy, co? Jakieś?
No czekaj zaraz.
Ja zatrzymam kamerowanie, jak będziemy wychodzić, co? To... A ty robisz swoją.
No robię jakieś tam zdjęcia.
To jest znowu jakaś... O kurde. Elektryka. Tutaj serce.
Ty to jeszcze chyba nie byliśmy, no?
Tutaj nie byliśmy.
To prowadź.
A tu jest przejście, ale tam. Avatar 2 będzie leciał. Czekaj, ja wyjdę. No tam byłem chyba. Czekaj, to da się... Dobra, przejdę, tak? A tu byłem. A, to jest to samo pomieszczenie, dobra.
No.
Ty weź tam idź, a ja wyjdę, bo to jest za ciasno. Weź tam byłem.
To dalej tak?
No.
Dobra, starczy. No to jak mamy taki czas, że...
A więc kończy się nasza przygoda z kinem. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, dawania łapek w górę i odwiedzania naszego urbexowego Instagrama. Do zobaczenia wkrótce.